Witam. Przygotuj się na pięć nowych żartów o Jasiu i Dodzie, które ułożył Google Bard. To narzędzie A I, coś w rodzaju czata G P T. Nie wiem, czy wytrzymasz. Zaczynamy. Jasiu przychodzi do kwiaciarni i pyta panią sprzedawczynię, czy mają państwo kwiaty dla Dody? Pani sprzedawczyni odpowiada, oczywiście, mamy. A czy ma pan coś konkretnego na myśli? Jasiu na to, chciałbym kupić jej kwiaty, żeby ją przeprosić. Pani sprzedawczyni pyta, a za co pan ją przeprasza? Jasiu na to, bo jej powiedziałem, że jest brzydka. Dowcip drugi. Jasiu opowiada koledze, wczoraj spotkałem Dodę w klubie. Kolega pyta, no i co, poznałeś ją? Jasiu, tak, poznałem. Okazało się, że jest bardzo miłą osobą. Kolega pyta, ale co robiliście? Jasiu na to, rozmawialiśmy o życiu, o muzyce, o wszystkim. Kolega pyta, a może coś więcej? Jasiu na to, tak, pocałowałem ją. Kolega pyta, spodobała ci się? Jasiu, nie wiem, bo nie pamiętam. Kolejny kawał. Jasiu idzie ulicą i spotyka Dodę. Doda, to ty? Pyta Jasiu. Tak, to ja, odpowiada Doda. A co ty tu robisz? Pyta Jasiu. Chcę kupić sobie nowy dom, odpowiada Doda. A ile masz pieniędzy? Dopytuje Jasiu. Mój ostatni album sprzedał się w ponad stu tysiącach egzemplarzy, odpowiada Doda. To wystarczy na mały garaż, mówi Jasiu. Dowcip czwarty. Jasiu opowiada koledze o tym, jak spotkał Dodę, szedłem ulicą i nagle zobaczyłem Dodę. Była taka piękna, że aż się zakochałem. I co zrobiłeś? Pyta kolega. Jasiu, podszedłem do niej i powiedziałem. Doda, jesteś najpiękniejszą kobietą, jaką kiedykolwiek widziałem. A co ona odpowiedziała? Pyta kolega. Powiedziała, dziękuję, ale jestem zajęta. I co zrobiłeś? Pyta kolega. Odpowiedziałem, ja też. Przed nami ostatni już piąty dowcip. Gratuluję wytrzymałości. Jasiu spotyka Dodę na ulicy. Doda, to ty?
Tak, to ja. A czemu?
Bo ja cię znam z telewizji.
To bardzo mi miło.
A wiesz, że ja też śpiewam?
Jasne, że wiem.
To może kiedyś nagramy razem piosenkę?
Jasne, czemu nie?
I to już koniec.